Witajcie! Zapraszam Was do zapoznania się produktami z drewna, które tworzy pracownia CNC RENA. To kreatywna i pełna pasji firma, która znajduje się na Podkarpaciu. Pracownia CNC RENA specjalizuje się w tworzeniu pięknych i oryginalnych pamiątek, prezentów i upominków z drewna, takich jak płaskorzeźby i grafika grawerowana w drewnie. Ich produkty są nie tylko estetyczne, ale też trwałe i ekologiczne. Pracownia CNC RENA dba o najwyższą jakość swoich wyrobów. Drewno jest sezonowane, suszone i obrabiane z idealną precyzją na maszynach sterowanych numerycznie. Płaskorzeźby i grafika grawerowana w drewnie są następnie olejowane lub lakierowane, aby zabezpieczyć je przed wilgocią i uszkodzeniami. Pracownia CNC RENA tworzy nie tylko własne projekty, ale też realizuje indywidualne zamówienia klientów, dopasowując się do ich gustu i potrzeb. Jednym z wyróżników pracowni CNC RENA jest nawiązywanie do regionalnej kultury i tradycji. Wiele z ich produktów ma związek z Bieszczadami, pięknym i dzikim regionem, który zachwyca swoją przyrodą i historią. Na płaskorzeźbach i grafice grawerowanej w drewnie można podziwiać bieszczadzkie krajobrazy, zwierzęta, chaty i inne symbole tego niezwykłego miejsca. Jeśli szukacie niebanalnego i trwałego prezentu dla kogoś bliskiego, lub chcecie ozdobić swój dom lub biuro drewnianą sztuką, to pracownia CNC RENA jest idealnym wyborem. Ich produkty są nie tylko piękne, ale też przyjazne dla środowiska i ludzi. Możecie zobaczyć przykłady ich prac na stronie internetowej rena24.pl.